Jestem kurwa magistrem psychologii. Jak na jebanego magistra przystało, uczyłem się, żeby nie musieć jak jakiś polski robak zapierdalać, więc siedzę w chacie starych i kapturze mnicha. Spuszczam się na swoją kapliczkę jebanego Freuda, wycieram kutasa kantem i w tym momencie do pokoju wpada stara, drąc ryja, że mam wypierdalać na zakupy i że jestem jebanym nierobem. Kurwa, a ona jest po pośredniaku. No ale chuj, zakładam poncho, biorę kurwa siatkę, no bo hurtur dziewięćdziesiąt kurwa groszy w sklepie nie będziesz wypierdalał, jak taką ładną kurwa w domu masz. Auta nie mam, do osiedlowego nie mogę kurwa iść, bo za drogo chuju i nie będzie tej piździe spod czwórki, co jej mąż jest właścicielem kolejnego kurwa auta sponsorować. I mnie stara do domu nie wpuści z powrotem. Chuj, że pizda spod czwórki i jej stary jeżdżą Fiatem, bogactwo skurwysyny, bo dwa. No więc zapierdalam ten kilometr do marketu, spocony jak suka po porodzie, wpierdalam się do świątyni januszostwa i grażynizmu pod wezwaniem świętego kurwa robaka w kropki, słuchawki w uszach, żeby nie słyszeć pisku plebsu i wymijam napierdalające się na podłodze o ostatniego dorsza z promocji motłoch ze zwinnością plemnika. Nagle zza regału wyskakuje jakaś jebana Karyna i próbuje podpierdolić mi czekoladę z koszyka, co to była na promocji, ale już kurwa nie ma. Wypierdalam jej szybkiego buta w brzuch, poprawiam sierpowem i spierdalam do kasy. Ludzi w kolejce oczywiście najebane po horyzont, ale chuj. Cierpliwie czekam, zaglądając przez ramię, czy ta pizda, co mi tę czekoladę chciała zajebać, dalej nieprzytomna na glebie leży. Dotulałem się w końcu do tej pierdolonej taśmy i wykładam te kurwa bieda produkty, zasłaniając ryj ramieniem, co by mnie jacyś znajomi ze studiów przypadkiem nie zobaczyli, bo mi kurwa żyć nie dadzą. Widzę jebanym kątem oka, że stado matek stoi i ślini się coraz bardziej z każdą wykładaną rzeczą. Ładuję te pierdolone warzywa i inne śmieci dru- z drugiej strony taśmy do reklamówki, co ją z domu przytargałem i nagle jakaś kurwa z pianą na pysku stuka mnie w ramię. Patrzę na ten jej obleśny ryj i pakuję dalej, ale suka napierdala, jakby ostatnie trzydzieści lat przy dzwonie Zygmunta harowała. No to wyciągam jebaną słuchawkę i się kulturalnie pytam, czego kurwa chce. A ta pluje mi pianą na moje kurwa poncho z wełny alpaki. Już jej miałem wypierdolić, ale kasjerka nam przerywa i pyta się, czy chce swoje sześć naklejek na świeżaka. Mówię jej kurwa, że nie wiem co to za gówno i nie chcę tych pierdolonych naklejek, a wtedy ta kurwa, co mnie przed chwilą opluła razem z resztą kolejki, pada na jebane kolana i zaczynają mi te pianę, co mnie wcześniej ujebała, zlizywać, żebym im te kurwa naklejki oddał, bo jednej akurat tyle brakuje do buraka jebanego Bartłomieja, a druga z czwartą buraka już mają, ale teraz cierpią na marchewkę pierdoloną Marysię. Biorę te jebane naklejki, czując się jak pierdolony Alfons, patrzę na to wylizane do czysta poncho i z bananem na ryju wpierdalam wszystkie sześć pierdolonych naklejek do ryja. Cały sklep zamiera, patrzy się na mój jebany uśmiech, kiedy żuję te naklejki intensywniej niż Linkiewicz czarne kutasy po koncercie. Z każdym jebanym ruchem szczęki stado matek przybiera kolor swoich pierdolonych buraków, które załadowały do koszyków tylko po to, żeby dostać jedną jebaną naklejkę więcej, a później wyjebać do śmietnika, bo i tak żrą tylko cebulę.
Wyciągam naklejki z ryja, podcieram energicznie o dupę i rzucam pod swoje jebane mokasyny. W tym momencie odpierdala się jebany Afganistan. Ludzie rzucają zakupy, zapierdalają w moją stronę, jakby mieli rakiety w dupach. Jakiś Janusz rzuca kulę na ziemię i zaczyna się czołgać, ale zaraz ktoś mu tę kulę wbija w żebra, żeby jebany nie zdążył. Ogólna kurwica, jaka opętała sklep, zaczyna mnie przerażać, więc odwracam się i próbuję spierdalać. Ale jedna naklejka przykleja mi się do cholernego mokasyna. Widząc, jak ktoś wyciąga swoją sztuczną szczękę i używając jej jak jebanego kastetu tłucze matkę, co to jej się kurwa udało te naklejki ze świeżakami z ziemi podpierdolić, w panice próbuję strącić naklejkę drugą stopą. W tym momencie dostaję pierdolonym kurwa dorszem z promocji w łeb i padam nieprzytomny na ziemię. Następne co pamiętam, to jak się kurwa budzę w szpitalu, a przy mnie siedzi zapłakana matka. Patrzę i widzę kurwa, że nie mam jednej nogi. Co to mi się do niej ta jebana naklejka przyczepiła? Mówię jej, żeby tak kurwa nie liczała, bo to moja jebana noga, a nie jej, a ona mi wypierdala liścia i mówi, że nie jestem już jej jebanym synem, bo przejebałem sześć naklejek na świeżaki i ona teraz kurwa nie zdąży uzbierać na pierdoloną kalarepę Katarzynę i inne stare kurwy z osiedla będą się z niej śmiać. Ojciec siedzi i ją pociesza. Mówi, że widział przed sklepem dwie, co ktoś na nie nasrał, ale je wyciągnie i kurwa umyje. A resztę to podpierdoli komuś przy kasie i jakoś uzbierają na tę jebaną kalarepę.